Marta Nawrocka zaskoczyła na okładce Vivy. Ekspertka od razu zwróciła uwagę na jedno. Marta Nawrocka zdobi okładkę nowego wydania magazynu Viva. Ekspertka do spraw wizerunku zabrała już głos i oceniła, jaki sygnał wysyła pierwsza dama do swoich odbiorców. Uwagę Żanety Kurczyńskiej zwrócił przede wszystkim jeden drobny szczegół. Mija czwarty miesiąc, odkąd Marta Nawrocka spełnia się w roli pierwszej damy. Od szóstego sierpnia omawiany jest każdy szczegół związany z żoną Nawrockiego, od jej aktywności, przez ubiór aż po gesty. trzydziestodziewięciolatka pojawiła się właśnie na swojej pierwszej okładce dla magazynu Viva. W wywiadzie opowiedziała o pierwszych miesiącach w pałacu, relacji z mężem i pomyśle, jaki ma na swoją rolę. Uwagę zwraca główne zdjęcie zdobiące gazetę, które już zostało poddane analizie przez ekspertkę od wizerunku, Żanetę Kurczyńską. Ekspertka od wizerunku zachwycona okładką z Martą Nawrocką. Ekspertka w rozmowie z Plotkiem oceniła, że okładka magazynu z Martą Nawrocką jest niemalże doskonała. Prezydentowa ma prezentować się profesjonalnie, ale jednocześnie bez wyniosłości. Elegancja, spokój i autorytet zamknięte w jednym kadrze. Pierwsza dama wygląda tu tak, jak powinna wyglądać kobieta, która wie, że jest obserwowana, z klasą, bez krzyku, bez nadmiaru. Biała koszula i czarne spodnie to klasyka, która nigdy nie zawodzi, sygnał, jestem profesjonalna, ale nie zimna, silna, ale nie wyniosła, zaczęła. Świetnie ma się też prezentować tło, które tylko podkreśla przekaz, jakim ma emanować okładka z Nawrocką. Pałacowe wnętrze, złoty fotel, miękkie światło. To kadrowy balans między władzą a normalnością. I to właśnie siła tej okładki pokazuje pierwszą damę, która nie potrzebuje przepychu, modowej kreacji, żeby wyglądać jak ktoś, kto naprawdę rządzi własnym wizerunkiem, wskazała. Ekspertka ma jedno ale w sprawie okładki z Nawrocką.